Witam wszystkich swoich widzów. Ostatnio zrobiliśmy film na temat rusztu do mojego nieszczęsnego Atmosa. I teraz rzuciłem rękawicę. Myślałem, że wywołam jakieś ogólne poruszenie z tego względu, że dużo osób próbuje w różny sposób z tym rusztem się bawić. I teraz powiem tak, ten ruszt był użyty w kotle może ze trzy razy przy paleniu drewnem. I dostałem informację prywatnie, że takie rzeczy się dzieją, że róż, różni w różny sposób, czy to z prętów zbrojeniowych, czy to z jakichś blaszek, z czegokolwiek sobie takie ruszty robią. Jeśli chodzi o drewno, ma to fajny skutek. Z tego względu, że yy, duże kawałki przez dyszenie uciekają na dół. Jeśli kupimy sobie tak jak ten ruszt żeliwny, jest on w stanie wytrzymać trochę dłużej. Tylko że jest jedno ale. Przy temperaturze spalania drewna w przedziale siedemset osiemset stopni takie coś rzeczywiście ma sens. Natomiast mój kocioł, który częściej jest napędzany węglem niż drewnem, okazuje się, że węgiel ma temperaturę spalania powyżej tysiąca stopni. Natomiast ten ruszt ma pułap y, topnienia w granicach stu tysiąc dwieście stopni. I teraz, czy ten ruszt się do węgla nadaje? Pokażę Wam, jak wygląda ruszt, przez który było przepuszczone powyżej tysiąca stopni. Jest on cały stopiony, zlany. To jest jed-, jeden fragment. Tu mamy drugi fragment, druga połówka. Widać ewidentnie, że temperatura go zmęczyła.
I teraz jest pytanie, czy jest sens się w to bawić? Zadałem pytanie, skoro dużo użytkowników takie coś stosuje, czemu Atmos się za to nie wziął? Więc poświęciłem sobie troszkę czasu i okazało się, że jesteśmy w stanie taki yy, ruszt zrobić, tylko że z, z materiału odpornego na wysoką temperaturę, który będzie miał temperaturę topnienia powyżej tysiąc trzysta stopni. Takim materiałem jest yy, na przykład wolfram. I teraz okazuje się, że żeby zrobić takie dwa ruszty wysokie na dwa centymetry i teraz dwie płytki piętnaście na piętnaście, koszt takiego czegoś wyniósłby kilkanaście do nawet dwudziestu tysięcy złotych. Czyli cały sens robienia rusztu odpornego na takie temperatury mija się z celem i tu rzeczywiście Atmos nie będzie w takie coś wchodził, dlatego, bo to spowodowałoby, że Blaze to przy nim to byłby tani ko-, kociołek. Nawet gdyby miał wszystkie rzeczy z nierdzewki. Próbowałem to już na nierdzewce. Zanim zacząłem te materiały robić, to nierdzewkę też wcześniej robiłem, no ale to trzeba było z tego zrezygnować. Także wracając, jeśli ktoś ma kocioł na drewno, twierdzi, że mu duże kawałki przez dyszę lecą, może się w to bawić. Jeśli mamy natomiast węgiel, gdzie temperatury dochodzą do tysiąca stu, czasami dwustu stopni, no to niestety z takim rusztem trzeba sobie dać spokój. Chyba że kogoś stać i może sobie kupić taki ruszt za dwadzieścia tysięcy, który też nie do końca jest wiadomo, czy on się sprawdzi. Także jak ktoś ma jakieś pomysły, ja jeszcze mam jeden mam materiał w zanadrzu, ale to na razie nie będę zdradzał. Zobaczymy, spróbujemy. Jeśli testy wyjdą pozytywnie, to pochwalę się, z czego to jest. Na razie zostajemy przy tym, że nie spełnia to swojej funkcji, nie ma to jak najmniejszego sensu. Taki ruszt był użyty raptem dwa razy. Na trzeci raz już niestety Będzie wszystko pękało, wszystko łamało. Koszt nie pamiętam, bodajże chyba sto złotych kosztuje, czyli sto złotych dawać co, co tydzień czasu to jest bez sensu, także lepiej od tego odejść. Także zapraszam do jakiejś polemiki. Może coś, ktoś ma już jakiś ciekawszy pomysł, który się okaże fajny do, do dalszego po prostu przerabiania. Także dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne materiały.